Witajcie kochani moi wytrwali słuchacze, jesteśmy już w czwartym odcinku, Wasz Soul Voice z tej strony. Kłaniam się serdecznie. Kończymy temat dotyczący przedwczesnego wytrysku. I w tamtym odcinku wspomniałam Wam, że jest taki lek zarejestrowany w Polsce, jest nim dapoksetyna i dostępna ona jest pod nazwą handlową Priligy. W celu, słuchajcie, osiągnięcia w ogóle zamierzonego efektu należy przyjmować ją codziennie w dawce ustalonej przez oczywiście Waszego lekarza. Efekty w postaci wydłużenia stosunków pojawiają się, moi drodzy, już po tygodniu regularnego przyjmowania właśnie tego leku. Kolejną grupą preparatów stanowiącą trójpierścieniowe leki przeciwdepresyjne są właśnie te leki, o skrócie TLPD. Jak się czasem rozpędzę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. TLPD są to leki przeciwdepresyjne, na przykład klomipremina, a natomiast SRI w skrócie oraz TLPD są w ogóle szczególnie zalecane pacjentom, którzy cierpią na zaburzenia lękowe lub też zaburzenia, słuchajcie, nastrojów. I u mężczyzn, którzy skarżą się na współistniejące zaburzenia erekcji, stosuje się właśnie inhibitory fosfodiesterazy 5. No cóż, preparaty te, kochani, należą zazwyczaj do stosowania przed stosunkiem. Można je stosować w terapii oczywiście łączonej z SSRI bądź jako jedną formę tak zwaną leczenia. Na rynku jeszcze dostępne są również preparaty miejscowe, moi kochani mężczyźni, przeznaczone do stosowania na Waszą skórę, Waszego penisa. Mają one w składzie substancje miejscowo niestety znieczulające. Należy do nich chociażby krem Emla, który jest powszechnie znany, czy też spray Tempe. Pacjent powinien nałożyć grubą, słuchajcie, warstwę tych preparatów na skórę pręcia 20 do 30 minut przed stosunkiem i w trakcie zbliżenia należy używać przede wszystkim prezerwatywy, aby nie doszło do znieczulenia oczywiście pochwy partnerki, kochani. No, bo to by była dopiero heca. A po znaczy się stosunku dokładnie należy umyć penisa, no i oczywiście zastosować higienę osobistą, ale o tym już nagrałam, drodzy mężczyźni, filmik. Zapraszam Was do innego nagrania. Powiem jeszcze krótko, jakie są sposoby, słuchajcie, leczenia. Farmakoterapia przede wszystkim, tak jak powiedziałam, doustna i tutaj podsumuję to, obejmuje stosowanie leków z grupy właśnie inhibitorów wychwytu zwrotnego serotoniny, ten skrót SSRI, żeby po prostu nie wypowiadać tego tak długo, to może czasem używam tego skrótu, ale chciałam, żebyście po prostu o tym wiedzieli. Mają zdolność opóźnienia wytrysku, jak paroksetyna, sertralina, fluoksetyna lub inne leki, słuchajcie, wpływające na przekaźnictwo tak zwane serotonergiczne, powiedziałabym, klomipraminy. Takie leczenie może dotyczyć osób z wytryskiem przedwczesnym występującym przez, słuchajcie, całe życie, ale także związanym z występowaniem zaburzeń właśnie różnego rodzaju nastrojów, zaburzeń nerwicowych lub mających, no, mówiąc krótko, inne tło psychogenne, w którym oczywiście następują naturalne zmiany. U osób, u których przyczynę stanowią bądź współwystępujące zaburzenia erekcji, lekarz może zdecydować o zastosowaniu leków z grupy inhibitorów 5-fosfodiesterazy. Są to leki z grupy, kochani, mówiąc potocznie, Viagry. Do tego jeszcze przypominam środki działające znieczulająco miejscowo, tak jak przed chwilą powiedziałam, krem Emla, spray Tempe. No cóż, metody treningowe obejmują techniki, słuchajcie, zwane jako metoda start-stop lub metoda uciskowa. Są to modyfikacje, inaczej mówiąc, treningów masturbacyjnych i metoda polegająca na, słuchajcie, koncentracji na doznaniach zmysłowych, zaprojektowana tak, aby angażować oboje partnerów na przykład. Metody te szczegółowo omawia wiele lekarzy, więc jeśli będziecie mieli z tym problem, musicie zgłosić do swojego lekarza, czy też psychoterapeuty i na pewno, czy też seksuologa i na pewno on Wam taką metodę omówi. Ja tylko tak pokrótce chciałam Wam powiedzieć, że po prostu coś takiego istnieje. Istnieje również edukacja oczywiście i poradnictwo. No, tutaj nic nowego nie odkryłam. I chodzi tutaj o korygowanie lub uzupełnianie oczywiście wiedzy na temat długości czasu trwania stosunku, wpływu wielu zróżnicowanych czynników na ten czas, proponowanie regularności i nie unikania na przykład współżycia, wybranych pozycji seksualnych i mniej więcej tak to wygląda. Systematyczna psychoterapia indywidualna lub dla par wchodzi jeszcze w grę, która oczywiście pomaga mężczyznom, którzy mają problemy z przedwczesnym, kochani, wytryskiem. I psychoterapia indywidualna dotyczyć może, słuchajcie, osób, u których występują utrwalane tak zwane czynniki o charakterze psychogennym, będące oczywiście źródłem ich problemu, jak zaburzenia lękowe, zaburzenia nastroju, utrwalone następstwa jakieś tam lękowe, a psychoterapia pary wtedy jest dobra, gdy u źródeł problemu leżą zaburzenia relacji partnerskich i metody te szczególnie omawiają lekarze, seksuolodzy, psychoterapeuci przede wszystkim. Warto oczywiście podjąć leczenie problemu, ponieważ jego ogólna skuteczność jest naprawdę duża, natomiast nieleczenie będzie niekorzystnie, słuchajcie, wpływać na Wasze samopoczucie, drodzy mężczyźni, oraz po prostu Wasze relacje partnerskie i seksualne i może także sprzyjać, powiedziałabym, utrwalaniu się zaburzeń i dołączeniu się innych, na przykład zaburzeń erekcji, spadku libido i etc. Dlatego jeśli macie problem z przedwczesnym wytryskiem, postarajcie się naprawdę zgłosić do dobrego specjalisty, który pomoże Wam po prostu poradzić sobie z tym problemem. Oczywiście Wasza psychika wpływa bardzo dużo na Wasz wytrysk, o czym powinniście wiedzieć. Wiemy już, że przedwczesny wytrysk zależy również od czynników psychologicznych, bo o tym Wam mówiłam. Związane są one przede wszystkim z Waszym stresem i to jest naprawdę punkt numer 1. Musicie często się odstresowywać. Jeśli macie jakieś lęki, musicie walczyć z nimi i po prostu je pokonywać. Lub z różnymi innymi problemami, które macie w rodzinie lub w pracy. Należy po prostu do wszystkiego podchodzić na luzie, nie ekscytować się za bardzo, nie być nadpobudliwym, jeśli chodzi o jakikolwiek problem, tylko po prostu przyjąć go i wypuścić. I tak jest, kochani, najlepiej, żeby te emocje nie siedziały w waszym wnętrzu, bo tylko będą wam przeszkadzać, będą was blokować i będą utrudniać wam wasze życie. Zaburzenie może występować również wśród oczywiście młodych mężczyzn, jak już chyba wspominałam w którymś z odcinków, którzy rozpoczynają współżycie i w tym przypadku nadmienię jeszcze, że przedwczesna ejakulacja wynika przede wszystkim u tych mężczyzn ze stresu oraz ze zbyt wysokiego po prostu napięcia seksualnego, a w większości przypadków powiązana jest jednak, słuchajcie, myślę, że głównie z tym stresem. Mężczyzna w ogóle obawia się, że nie zaspokoi swojej partnerki i to jest główny problem, że stosunek seksualny, słuchajcie, nie będzie satysfakcjonujący dla nas, czyli dla kobiet. To stwierdzenie, czy też ta myśl, ta obawa, mówiąc inaczej, przed tak zwaną porażką i brakiem orgazmu determinuje zaburzenia i miejcie to panowie na uwadze. Dodatkowo obie strony mogą stresować się możliwością na przykład poczęcia dziecka i również wtedy można mieć taką, a nie inną przypadłość. Problemy, kochani, w związku lub w pracy znajdują również swoje odzwierciedlenie i też muszę o tym wspomnieć, w życiu seksualnym. Napięcia występujące z powodu na przykład konfliktów z pracy zawodowej często wyładowuje się na swoich partnerach, przez co zarówno mężczyzna, jak i kobieta odczuwają psychiczną blokadę i wtedy też możecie mieć problem z przedwczesnym wytryskiem. Cóż jeszcze? Z dysfunkcją w ogóle, kochani, seksualną także związane są męskie kompleksy i o tym muszę wspomnieć. Na przykład te dotyczące wagi, budowy waszego ciała, wielkości przede wszystkim waszego członka.
I często jest tak, że taki głupi stereotyp, który mówi, że stuprocentowy mężczyzna to mężczyzna z bardzo dużym członkiem, ponieważ tylko duży członek może zaspokoić kobietę, jest numer 1. I wszyscy ci, którzy mają zwyczajne członki, zwyczajnych rozmiarów standardowych lub nawet mniejsze od tak zwanej normy, mogą czuć się źle, ponieważ ten stereotyp to jest głupota, to jest blokada, którą sami sobie narzucacie lub jakieś słuchacie głupich teorii, które są tak naprawdę nieprawdziwe. Bo tak naprawdę nie wielkość członka daje satysfakcję waszej partnerce. Satysfakcję waszej partnerce daje bycie z wami przede wszystkim, wasze podejście do niej, wasza ewentualna delikatność lub brutalność, w zależności co ktoś lubi i przede wszystkim technika, a nie czy członek jest mały czy duży. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, moi panowie. Nie powinniście się stresować rozmiarami swojego członka, ponieważ każda kobieta jest inna. I niestety w waszym życiu, jak już przeżyjecie trochę lat, pouprawiacie trochę seksu z różnymi kobietami, a na pewno każdy z was miał już różne doświadczenia, to sami stwierdzicie, że każda pochwa, czy też mówiąc potocznie cipka, jest inna, chociaż wygląda na pozór tak samo. Inna, mianowicie jest szersza, węższa, płytsza, głębsza i każdej pani pasuje inny członek. Więc opowieści typu, że największe członki są najlepsze, są nieprawdziwe i są błędne, ponieważ dla kobiet, które mają małą pochwę i są płytkie, nie będą dobre duże członki, ponieważ będzie ją bolało, będzie czuła dyskomfort, może mieć po stosunku obtarcia, co spowoduje po prostu kolejne inne jakieś problemy lub złe samopoczucie takiejże kobiety. Zastanówcie się trochę nad tym i w ogóle się nie przejmujcie rozmiarami swojego członka. Po prostu trzeba dobrać sobie partnera do swoich wielkości. No taka jest prawda. No, wiem, że może to zabrzmi banalnie czy też zabawnie, ale o tym trzeba powiedzieć, ponieważ wszyscy milczycie. A później macie jakieś głupie stresy, które są zupełnie niepotrzebne i przerzucacie je na wasze życie seksualne i robią się z tego problemy. Więc chciałabym Wam, drodzy panowie, powiedzieć, nawet jako kobieta, ze swojego doświadczenia życiowego, a również miałam w swoim życiu kilkunastu partnerów, bo już trochę żyję na tym świecie. Mogę śmiało powiedzieć, że to, co największe, wcale nie jest najlepsze. Niektóre małe członki są o wiele lepsze niż te olbrzymie, ponieważ każdy jest inny i tak jak powiedziałam, każda pochwa jest inna. Więc nie sugerujmy się wielkościami i nie twórzmy jakichś głupich historii, żeby później wasze ego na tym cierpiało. A jeśli nawet słyszycie takie historie, to po prostu uśmiechnijcie się pod nosem I kompletnie, drodzy panowie, się tym nie przejmujcie. Każdy wasz członek, każdy z was jest wartościowy i stuprocentowy i tak powinniście do tego podchodzić, ponieważ każdy z was jest inny i będzie miał do czynienia z innymi partnerkami. I nigdy ten sam seks, nawet z tą samą partnerką, nie będzie taki sam dla różnych mężczyzn. Dla jednego będzie lepiej, dla drugiego będzie gorzej. I jest to zupełnie normalne, ponieważ wielkości narządów seksualnych są naprawdę różne, tak jak i my, ludzie, jesteśmy różni, inni, jedyni w swoim rodzaju, niepowtarzalni i wszyscy wspaniali. I tak powinniśmy do tego podchodzić. No. Z dysfunkcją w ogóle seksualną spotykamy się właśnie w takich przypadkach i są z tą dysfunkcją związane właśnie także kompleksy, moi drodzy, dotyczące, tak jak powiedziałam, wagi ciała i przede wszystkim u Was z wielkością Waszego członka. Mam nadzieję, że już to pokrótce wyjaśniłam i nie muszę do tego wracać, ale dopowiem, że wśród czynników takich psychogennych można również wymienić zaburzenia nastroju, ponieważ nie tylko kobiety je mają, mężczyźni są czasem gorsi od kobiet. Zaburzenia lękowe, nerwice, depresje, traumatyczne doświadczenia z przeszłości również mogą wpływać na przedwczesny wytrysk. Relacje i doświadczenia z dzieciństwa, szczególnie te niekorzystne. Poziom ogólnego zadowolenia z życia też ma duży wpływ. Cóż jeszcze? Poprzednie relacje partnerskie, które były ok, zwyczajne, normalne, bezstresowe, więzi z bliskimi osobami też mają na to wpływ i więzi oczywiście przede wszystkim z partnerką, która jest z Wami najbliżej. Dlatego z partnerką, kochani, trzeba rozmawiać o wszystkim. Wiem, że czasami są ciężkie tematy i niektórzy mężczyźni nie lubią gadatliwych kobiet. Niemniej jednak czasami te gadatliwe kobiety, które poruszają wiele tematów, są tak naprawdę w Waszym życiu znacznie dłużej niż te, które nie potrafią rozmawiać o niczym. Ponieważ dlaczego rozchodzą się związki? Ponieważ nie ma konwersacji, nie ma rozmowy, nie ma przepływu danych. Kobieta a mężczyzna to dwie różne planety, Mars i Wenus. Nie zapominajcie o tym. My, kobiety, rozumiemy Was zupełnie w inny sposób, a czasami Wasze zmiany raptowne nastrojów czy jakieś tam teksty rzucane pod nosem są przez nas zupełnie inaczej odbierane. Więc jeśli nie wyjaśnimy sobie wszystkiego od A do Z, to często po prostu będą powstawały problemy, które powstaną z niczego, naprawdę, a to moim zdaniem nie ma sensu, kochani. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek, który myślę będzie również ciekawy jak i ten. Do usłyszenia, pa, pa, cześć.